Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy serialu Samochodzik i Templariusze, to zapraszam do oglądania.
Samochodzik i templariusze to serial telewizyjny dla młodzieży zrealizowany w 1971 roku na podstawie powieści Zbigniewa Niesnackiego pod tym samym tytułem. Pan Samochodzik, w którego postać wciela się Stanisław Mikulski, historyk sztuki i detektyw amator oraz posiadacz niezwykłego samochodu, poszukuje ukrytych skarbów templariuszy. Dużą pomoc okazują mu zaprzyjaźnieni harcerze. Główne plany serialu zlokalizowano w okolicach Radzynia Chełmińskiego oraz Malborka. Ostatnie dwa odcinki z gotyckim kościółkiem realizowane były także w Okoninie koło Grudziądza. W Radzyniu Chełmińskim znajdują się ruiny Zamku Krzyżackiego, jednego z największych w państwie zakonu. W ruinach tych bohaterowie serialu poszukują tajemnych znaków templariuszy, prowadzących do legendarnego skarbu. Do niedawna jeden z takich znaków, wykonany w trakcie realizacji filmu, widoczny był na murze zamkowym. Na terenie radzyńskiego zamku znajdują się także piwnice, które zostały wykorzystane przez ekipę filmową w przygotowaniu scen w podziemiach, w których zatrzasnęli się harcerze w przedostatnim odcinku serialu. Kolumnę, pod którą spoczywał filmowy szkielet chłopa, który kiedyś znalazł wejście do podziemi, chętnie pokazuje miejscowy przewodnik. Kościół w Okoninie posłużył filmowcom za kościół z podziemiami w Kortumowie. Z jednym wprawdzie wyjątkiem. Scenę, w której pan Tomasz z harcerzami schodzi z kościelnej wieży, nakręcono przy kościele w Radzyniu Chełmińskim, a metalowa drabinka, po której schodzą bohaterowie, znajduje się tam do dziś. W serialu wykorzystano także radzyński cmentarz i znajdującą się na jego terenie kaplicę. To tam nakręcono scenę oczekiwania na tajemniczego Bachometa. Rolę samochodu amfibii pana samochodzika grały dwa egzemplarze pojazdu Volkswagen Schwimmwagen. Jeden z nich zatonął w jeziorze w trakcie zdjęć. Drugi znajduje się obecnie w Panzerfarm w Hercynie pod Nasielskiem, w prywatnym Muzeum Techniki Wojskowej i kolekcji pojazdów militarnych Ares, braci Stanisława i Macieja Kęszyckich, biznesmenów działających na rynku sprzętu budowlanego.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, by kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!